Robert Kwiatek od lat związany jest z fotografią. To nie tylko życiowa pasja, ale także zawód. Tysiące jego zdjęć przez lata publikowano między innymi na łamach Dziennika Bałtyckiego. Zawsze był w centrum ważnych wydarzeń historycznych na Pomorzu. Już jako nastolatek brał udział w działalności antykomunistycznej. Jako kibic Lechii Gdańsk nie ukrywa swojego patriotyzmu i zaangażowania w prospołeczne wydarzenia. Wszystko to, co dla niego wartościowe, zgromadził w jednym miejscu, by móc powrócić pamięcią do wydarzeń sprzed lat. To nie tylko pamiątki z podróży, ale też najważniejsze fotografie, bo jak sam mówi, zdjęcie to przekaz emocjonalny, który dociera do drugiego człowieka.
Fotografia dla mnie to jest możliwość wyrażania tego, co nie tylko widzę, ale też przede wszystkim czuję. Ja fotografuję sercem. Dla mnie obrazy no to niekoniecznie same obrazy. To jest pewna opowieść, którą chcę przekazać innym. To jest mój sposób wyrażania się. Dziennikarz potrafi to pięknie napisać, radiowiec opowiedzieć, a ja potrafię sfotografować. To jest to, co umiem, to, co lubię.
Robert Kwiatek, mimo że od kilku lat pełni funkcje menadżerskie, nadal nie rozstaje się z aparatem. Ostatnio wyruszył na Ukrainę, by dokumentować wojenne dramaty. Zawsze walczył o prawdę i dobro. Od ponad dwudziestu pięciu lat związany jest z Federacją Młodzieży Walczącej. Dziś pełni funkcję prezesa tej organizacji. Za swoją działalność został odznaczony między innymi Krzyżem Wolności i Solidarności.